Szanowni Państwo, witamy w Domu Edukacji Medialnej. Dzisiaj gości u nas temat, który jak bumerang wraca do Domu Edukacji Medialnej, czyli tematem będą media, media przyszłości. Nic dziwnego, skoro rozmawiamy właśnie o tym w Domu Edukacji Medialnej. A spotykamy się przy okazji publikacji nowej książki pod tytułem Media przyszłości – wybrane aspekty komunikacyjne, ekonomiczne i edukacyjne. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj jeden ze współautorów tej książki, doktor Krzysztof Tenerowicz, ekspert Domu Edukacji Medialnej. Dzień dobry, panie doktorze, i dziękuję za przyjęcie mojego zaproszenia.
Dziękuję bardzo. Zawsze chętnie przyjmuję takie zaproszenie. Dzień dobry Państwu i mam nadzieję, że nasza rozmowa będzie ciekawa dla naszych odbiorców.
Panie doktorze, czy w ogóle w kontekście mediów przyszłości możemy rozmawiać o wartościach? Czy jest to temat odpowiedni do dzisiejszej serii?
Wydaje mi się, że w ogóle sprawa mediów, niezależnie od tego, czy klasycznych, czy nowych, tak zwanych nowych, coraz więcej z wartościami ma wspólnego, chociażby ze względu na to, że kreuje te wartości. Kreuje wzorce postępowania, zachowania, zwłaszcza w tych pokoleniach młodszych, ale jest to też pojęcie dosyć względne, bo również moje pokolenie, a ku mojemu ubolewaniu ciężko powiedzieć, że jestem młody, bez wątpienia w dużej mierze zostało ukształtowane właśnie przez media. Nieco inne niż te współczesne, ale jednak media. No i tutaj wracamy też do tego, rzeczywiście wspólnie zastanawialiśmy się, prawda, czy te media w tym odcinku, w tym cyklu porozmawiajmy o wartościach powinny się znaleźć. I tak, zdecydowanie, bo o tych wartościach możemy mówić też, bym powiedział, nieco przewrotnie w dwojaki sposób. Po pierwsze, wartości materialne. I tutaj bez wątpienia wiemy i zdajemy sobie sprawę z tego, że, że media są biznesem dzisiaj, ale już tak zupełnie na serio, również w tym wymiarze takim bardziej społecznym. Bez wątpienia media właśnie wpływają na nasze życie, na kwestie społeczne, na kwestie wychowawcze, na kwestie edukacyjne. Bardzo często media zastępują szkołę wręcz. I to niekoniecznie zawsze w złym tego słowa znaczeniu, bo media są coraz lepiej, coraz pełniej wykorzystywane w procesie edukacyjnym, zwłaszcza te nowe media, i wydaje mi się, że jest to tendencja bardzo ciekawa, rozwojowa i, i myślę dobra.
Czyli dobrze, a czy tutaj możemy na przekór właśnie tym głosom, że, bo pojawiają się głosy bardzo często, że media dzisiejsze młodzież deprawują i wartości, jeżeli jakiekolwiek wprowadzają w ich życie, to to są wartości nie do końca słuszne, nie do końca tak, jakbyśmy chcieli. I czy tutaj właśnie na przekór możemy powiedzieć, że yy, chodzi tutaj o to, w jaki sposób my uczymy nasze dzieci korzystać z mediów i że to jest po naszej stronie yy, błąd, po stronie społeczeństwa, że właśnie dzieci i młodzież w ten sposób właśnie yy, z mediów korzystają i takie wartości, a nie inne z mediów odbierają.
Wydaje mi się, że to jest odwieczny problem i dylemat, który przy okazji badania i diagnozowania roli mediów w życiu całych społeczeństw, narodów był rozważany, bo jak sięgniemy swojej młodości, dzieciństwa, to każdy z nas był, w zależności oczywiście od pokolenia, nie chcę tutaj wszystkich i nie byłbym w stanie pewnie wzorców gdzieś tam odwzorowywać i przypominać, ale od słynnych Czterech Pancernych, przez Bruce'a Lee, na Terminatorze i można tak jeszcze pociągnąć. Te, te, te wzorce gdzieś były popkulturowe, wzorce nie zawsze może takie stricte edukacyjne, ale na pewno kształtujące pokolenie. Wtedy młode, później to pokolenie dojrzewało, by po dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu latach, czyli po takim momencie, w którym stawało się coraz bardziej stateczne i z roli dzieci stawało się rodzicami, potem może dziadkami nawet, zaczynało krytykować to, co się w mediach dzieje. Tymczasem jest to po prostu zmiana w mediach, tak jak w każdym innym elemencie życia, jest czymś naturalnym. I pytanie tylko, czy my będziemy w stanie w tym wymiarze edukacyjnym właśnie, w wymiarze edukacji rozumianej bardzo szeroko, czy edukacji właśnie w wymiarze komunikacji, ekonomii, ale przede wszystkim stricte edukacji, wykorzystywać te zdobycze medialne. Myślę, że to jest ta kwestia, którą powinniśmy rzeczywiście wnikliwie przedyskutować.
Rozumiem, czyli to jest trochę tak jak z... Już kiedyś porównaliśmy tutaj właśnie w podobnym temacie te nowe media do noża, którym można zarówno posmarować chleb i wykorzystać go w sposób właściwy i pożyteczny, ale można też nim zrobić krzywdę, tak? Czyli to jakby tutaj zależy od tego, czyli same w sobie nowe media nie są złe, jeżeli dobrze odczytuję to, co przed chwilą tutaj zostało powiedziane.
Zdecydowanie, ja nawet bym uważał, że są jednym z większych zdobyczy, są jedną z wielkich, większych zdobyczy cywilizacyjnych. Poza tym są czymś, tak jak kiedyś dzieci się w szkole uczyło alfabetu, abecadła, bo czytanie, pisanie było czymś, co dawało przepustkę do świata wtedy dorosłych, świata takiego dojrzałości.
Mhm.
Dzisiaj edukacja medialna jest dokładnie czymś podobnym. Nie wiem, czy należycie i w stu procentach wykorzystujemy te możliwości jeszcze we współczesnym systemie edukacji, ale myślę, że to jest po prostu proces nieodwracalny. Musimy zacząć to robić, by kolejne pokolenia, na przykład pokolenie moich dzieci, w sposób świadomy korzystało z tych mediów i unikało pułapek, które niewątpliwie te media gdzieś ze sobą niosą.
Edukacja medialna z całą pewnością jeszcze do nas w Domu Edukacji Medialnej wróci, ale chciałbym też pochylić się nad tym, e, Jakie, jaką wiedzę, jakie najważniejsze rzeczy czytelnicy mogą wyciągnąć z tej świeżo wydanej pozycji książkowej?
No właśnie, my to staraliśmy się, bo to jest jakby element szerszego projektu realizowanego zresztą przez Stowarzyszenie Absolwentów i Przyjaciół Uniwersytetu Papieskiego w Krakowie. <clears throat> Staraliśmy się i przy okazji cyklu spotkań, warsztatów z studentami, z uczniami, które zresztą Dom Edukacji Medialnej współorganizował, czy przy okazji później właśnie pozycji książkowej, wydobyć tą kwintesencję tego wszystkiego, co w wymiarze finansowym, edukacyjnym, ale społecznym i kulturowym media czeka, albo przynajmniej zdaniem autorów tego opracowania, co jest takim wyzwaniem, z którym będziemy musieli się zmierzyć i pewnie docelowo sobie poradzić. I doszliśmy tutaj do takich oczywiście szeregu wniosków, ale myślę, że jeden z najważniejszych dotyczy też roli państwa. I myślę, że warto się, zwłaszcza że jesteśmy chyba tak przynajmniej perspektywa śledzenia dialogu społecznego, politycznego pokazuje, u, u jakby zarania kolejnej dyskusji na temat przyszłości mediów publicznych. Wydaje mi się, że właśnie tutaj kilka takich małych podpowiedzi w tym opracowaniu również się znajduje, bo państwo paradoksalnie w dwudziestym pierwszym wieku ma coraz więcej wyzwań, jeżeli chodzi o ten rynek medialny. Czyli troszeczkę to państwo musi jednak wejść w ten sektor i zacząć pilnować pewnych kluczowych aspektów. Wojna na Ukrainie pokazała w taki dobitny sposób, bo wcześniej widzieliśmy to, ale nie zawsze mieliśmy tego pełną świadomość. Fact-checking, kwestie dezinformacji, wprowadzania w sposób zamierzony, intencjonalny i w stu procentach zorganizowany odbiorcy w błąd. To są pierwsze z brzegu, już nie mówię o wszelkiego rodzaju manipulacjach, perswazjach i, i tak dalej. To są takie zagadnienia, nad którymi państwo, w tym państwo polskie, musi się w dobie reformy mediów, w tym mediów publicznych, pochylać.
To, co zostało powiedziane, czyli właśnie zwalczanie fake newsów, dbanie o to cyberbezpieczeństwo, to wydaje mi się, że to jest taka funkcja nadzorcza nad tym internetem. A czy państwo, odskakując troszkę w tą gałąź właśnie roli państwa w nowych mediach, czy państwo ma pole do tego, żeby nie tylko nadzorować, ale może też w pewnym sensie tworzyć, tak jak kiedyś, no, znaczy do dzisiaj, tak, telewizja publiczna jest ważnym graczem na rynku mediów publicznych, tych tradycyjnych. I czy tutaj też ma państwo pole do jakiejś gry?
Dokładnie o tym myśli, myślimy i mówimy i piszemy w opracowaniu. Właśnie media publiczne to jest rozwinięcie myśli, o której w poprzednim wątku mówiłem. Media publiczne jako strażnik prawdziwych informacji, które powinny w przestrzeni publicznej się ukazywać. Media publiczne nie tylko rozumiane jako publiczna telewizja, publiczna radiofonia, czy regionalna, czy ogólnopolska, ale też Polska Agencja Prasowa. Też wyposażenie mediów publicznych w taki atrybut weryfikacji informacji, które w tej przestrzeni się pojawiają. Nie uciekniemy od tego. Jest tak dużo różnego rodzaju zagrożeń i tak dużo interesów, które stoją za tymi działaniami, że po prostu państwo musi troszeczkę tym strażnikiem się, czy chce, czy nie chce stać.
No ale internet jest w pewnym sensie trochę takim dzikim zachodem, bo jest to globalna wioska. Państwo, ciężko, ciężko jest państwu oddziaływać skutecznie chyba na takie duże platformy jak powiedzmy o globalnym zasięgu, jak na przykład TikTok czy Twitter, Facebook i tak dalej, prawda?
Nie wiem, czy rynek medialny jest dzikim zachodem, bez wątpienia jest świetnym rynkiem.
Mhm.
Właśnie, dlatego rynkiem bogatym bardzo, rynkiem generującym niesamowite przychody, to też zresztą pokazujemy nawet na tym przykładzie polskim, jakie to są pieniądze. I w związku z tym za wszelkiego rodzaju treściami, bo też mówimy dużo o takim kryzysie pewnej kulturotwórczej roli mediów, jako całego sektora, nie tylko mediów publicznych. I to rzeczywiście znowu to takie rozważanie trochę, co było najpierw, jajko czy kura. Czy problemy zostały poprzez słabość tych mediów gdzieś tam wytworzone i, i są pokłosiem tego, czy odwrotnie, tak? Czy, czy to media mają taki problem, bo są niedofinansowane, zwłaszcza te publiczne, bo może po prostu odbiorca oczekuje takiego przekazu, a niezbyt ambitnego, niespecjalnie ambitnego. Ta dyskusja tutaj na kartach tej książki też króciutko wybrzmiewa, ale wracając do jakby sedna pytania, to nie jest kwestia w żaden sposób, żeby ktoś tego w ten sposób nie zrozumiał, wkraczania w sferę wolności mediów, bo tu bym był pewnie pierwszym przeciwnikiem takiego rozwiązania.
Mhm.
Bardziej chodzi o to, żeby wyznaczyć jasne zasady. Jasne zasady, kto weryfikuje odbiorca. Przecież dobrze wiemy, że internet ma różne zakamarki, by tu nawet gdzieś tam do tych darknetów sięgnąć, w których jeżeli ktoś chce i jest zdeterminowany, i tak do nich dotrze. Natomiast bardziej chodzi o to, żeby państwo stworzyło pewien system kontroli informacji w sferze publicznej i jasno mówiło, co jest prawdą, co prawdą nie jest. I nie chodzi tu w żaden sposób o ocenę wyrażanych opinii na dane tematy. Chodzi o weryfikację faktów, czyli opinię zostawmy w spokoju. Każdy w demokratycznym państwie ma prawo do swojej opinii. Natomiast jeżeli chodzi o fakty, to w jakimś zakresie one są w stu procentach weryfikowalne. W jakimś zakresie po prostu e, wydarzeń, osób, zdarzeń i tak dalej.
Mhm.
I tutaj myślę, że państwo powinno tego pilnować, bo dzisiaj mamy do czynienia z szeregiem, powiedzmy na przykład teorii spiskowych, które z faktami nie mają niczego wspólnego, a nikt ich tak naprawdę nie kwestionuje. Nie ma instytucji, e, poza zdrowym rozsądkiem, ale ten w sposób oczywisty nie jest instytucją i, i, i tutaj państwo na tym polu niewiele ma niestety do e, zrobienia. E, Więcej może szkoła właśnie, tak? Czyli żeby szkoła też uczyła weryfikacji takiej po prostu bardzo bym powiedział, wnikliwej, rozsądnej weryfikacji na poziomie bycia odbiorcą. Ale to musi być wspierane przez instytucje państwowe, czyli takie instytucje, które troszeczkę na zasadzie kilku portali fact-checkingowych, które dzisiaj istnieją, ale oczywiście to jest nie ta skala, mówią, to jest prawda, to jest fałsz, a to jest półprawda.
Mhm.
To w tej informacji jest prawdziwe, a to już jest interpretacja bądź po prostu wręcz nieprawda.
Z całą pewnością o tym, w jaki sposób i na jaką skalę państwo powinno ingerować w rynek mediów przyszłości, które trochę też rozumiem dzisiaj jako media nie tylko, ale również społecznościowe. Można by o tym dyskutować bardzo długo. Jeżeli Państwo chcą takiej dyskusji e, usłyszeć, usłyszeć taką dyskusję, to prosimy, o da- aby dać znać w komentarzach. Natomiast jeszcze co do samej książki chciałbym zapytać, ponieważ nie jest to pierwsza publikacja, w której Fundacja Edukacji i Mediów brała udział. I teraz takie pytanie, kto jest grupą docelową? Bo wcześniejsze publikacje, o ile się nie mylę, były skierowane do trochę bardziej naukowego segmentu czytelniczego.
My staramy się przy zachowaniu oczywiście wszelkich zasad, którymi jesteśmy determinowani właśnie w projektach badawczych i naukowych, aby jednak w miarę możliwości ten język był zrozumiały również dla takiego odbiorcy, który szuka po prostu informacji, zweryfikowanej informacji i faktów na tematy, które go interesują, na tematy edukacji, edukacji medialnej zwłaszcza, tematy mediów, kwestie związane z tym, o czym piszemy, czyli również wymiaru finansowego, funkcjonowania rynku medialnego, wymiaru społecznego, kulturotwórczego. To przede wszystkim. Natomiast zdajemy sobie sprawę oczywiście z tego, jak zresztą szereg inicjatyw podejmowanych w Domu Edukacji Medialnej, że nie zawsze naszym odbiorcą jest odbiorca masowy, ale to tak naprawdę też nie zawsze o to chodzi. Bardzo często chodzi o to, żeby dotrzeć też do decydentów, do osoby, do osób, które mają wpływ na to, jak ten wymiar, jak ten rynek medialny, jak te media, ten sektor w przyszłości w Polsce, ale nie tylko w Polsce, będzie wyglądał. Bo jeżeli mówimy o czymś, co jest chyba nadrzędną wartością i nadrzędną potrzebą tutaj w działalności Domu Edukacji Medialnej, czyli o samych działalności edukacyjnej, wspierającej edukację, to bez wątpienia przecież to nie dzieci układają program nauczania, to osoby starsze, osoby dorosłe decydują o tym, czego dzieci w szkole uczyć się będą. By tak się stało, by ten dobór był świadomy, a przede wszystkim właściwy, to te osoby też muszą czerpać wiedzę z, mam nadzieję, również i takich opracowań. Bo tak jak wspomniałem, tak jak kiedyś znajomość abecadła było przepustką do tego świata dorosłości i dojrzałości, tak dzisiaj świadomość tego, jak media funkcjonują, pewne kompetencje medialne w tym zakresie po prostu są takim abecadłem. Bez niego nasze dzieci wcześniej czy później wpadną gdzieś na te rafy, które nie do końca dobra strona tych mediów gdzieś tam je spotka i, i gdzie będzie wpływała właśnie na to ich życie, nie w taki sposób, jakbyśmy chcieli. I w tym procesie edukacyjnym, wydaje mi się, cały czas mamy problem z tą debatą, taką debatą czysto merytoryczną, debatą, która będzie wpływała na jakość edukacji, na jej formę i na to, jak będziemy sobie wspólnie ustalać ten, ten plan, w jakim będziemy nasze dzieci, młodzież wychowywać.
A czy widzowie Domu Edukacji Medialnej zainteresowani tą tematyką mogą w jakiś sposób nabyć albo zdobyć tę książkę, aby również zapoznać się z jej treścią?
Tak, oczywiście właśnie trwają starania, tutaj jesteśmy po rozmowach ze stowarzyszeniem, aby udostępnić w sposób zupełnie bezpłatny również na naszej stronie w, w tak zwanym P D F-ie, w wersji otwartej, treść tej strony, jeżeli tylko będą, będzie pozytywna decyzja głównego wydawcy, to tak zrobimy, bo to jest również nasze zadanie, czyli żeby ta dyskusja była otwarta, aby była żywa. No i ja tak nieśmiało, ja nie wiem, czy dzieci, zwłaszcza w, podczas wakacji, które właśnie trwają, dzieci, młodzież, czy będą miały ochotę, żeby nawet tą książkę bardziej o młodzieży tutaj myślę, no bo tutaj troszkę język jest taki, że myślę, że, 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 że raczej jest to adresowane do nieco starszej młodzieży. Jeżeli będą chcieli przejrzeć, wypowiedzieć się na ten temat, to będzie szczególnie cenne, no bo tak jak powiedziałem, oczywiście to dorośli ustalają programy nauczania, ale jednak finalnie adresatami są dzieci. I dobrze by było, żeby uwzględniać, i myślę, że jest to wręcz niezbędne, aby uwzględniać i oczekiwania, i oczekiwania, i potrzeby tych, których uczymy na końcu. Czyli w tym przypadku pewnie głównie młodzieży, ale również i dzieci, bo właśnie ta edukacja medialna powinna, to nic bardziej mylnego niż przekonanie, że to tylko licealiści, czy być może starsze klasy szkoły podstawowej. Myślę, że wprowadzenie przynajmniej do tej edukacji medialnej powinno się odbywać znacznie wcześniej. Do takich wniosków dochodzę również na podstawie obserwacji własnych dzieci, które w, myślę, że już w wieku ośmiu dziewięciu lat, no jedna córka właśnie mniej więcej w tym okresie jest, a druga jest nieco starsza, już mają te kompetencje na takim poziomie, że myślę, że nie jeden czterdziesto-pięćdziesięciolatek mógłby się zawstydzić.
Jeżeli są Państwo zainteresowani właśnie tą tematyką tego, na temat tego, jak będą rozwijać się media w przyszłości, to zachęcamy do tego, aby obserwować nasze media społecznościowe, na których na pewno będziemy komunikować, jeżeli już się tutaj wydanie online zostanie udostępnione, tak? Tymczasem ja bardzo dziękuję, panie doktorze, za rozmowę, za przyjęcie mojego zaproszenia i mam nadzieję, że na tak ważne tematy jeszcze nie raz przyjdzie nam tutaj porozmawiać. Dziękuję bardzo.
Pięknie dziękuję i jestem niemal pewien, że tak będzie właśnie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.